Mama chyba za mąż wyszła w 25. Z 1904 roku była. Tak, w 1925 roku wyszła za mąż, 21 chyba. Urodziła się w Gnieźnie i z tatą spotkała się po pierwszej wojnie światowej. No i po iluś miesiącach tata pewnie przyjechał. Mama była bardzo ładną kobietą. Się pobrali. No i potem mama przyjechała do Częstochowy z tatą. No i rozpoczęli swoje własne życie. Potem się urodził mój brat. Potem się w 27 roku, potem w 30 urodziłam się ja. I wszystko było bardzo fajnie do momentu, do 39 roku, kiedy wybuchnęła druga wojna światowa. Uciekaliśmy z Częstochowy. To mój tata spotkał swoich przyjaciół, a ponieważ Warszawa jeszcze się broniła, to oni poszli ratować Warszawę. Ponieważ mama znała bardzo dobrze niemiecki i francuski język, w związku z czym, jak kroczyli już Niemcy na tereny województwa, to było kieleckie województwo przed wojną, to wynajęła, to się nazywało wtedy podwodę, a to była zwykła furmanka, na której swoje bety żeśmy załadowali i wróciliśmy do Częstochowy. Ja na przykład pamiętam taki obrazek, że było nas bardzo dużo tych furmanek i tylko moja mama umiała po niemiecku i przyszedł jakiś oficer i pytał się, czy jest ktoś, kto mówi po niemiecku. Mama się zgłosiła i myśmy z bratem stanęli przy takiej brzózce i staliśmy i czekaliśmy na tą mamę, a mama tam poszła wytłumaczyć nas, dlaczego my żeśmy uciekali przed nimi i dlaczego myśmy potem wrócili. Im to nam pomogło, bo były takie sytuacje, że Niemcy w te furmanki wjeżdżali i rozwalali je. No i myśmy wrócili do domu. No i potem żeśmy poszli szukać naszego taty. Chodziliśmy na dworzec w Częstochowie, jak wracały już transport, jak już Warszawa była zdobyta. I chyba tata po 2 miesiącach wrócił. I potem zaczęły się schody, ponieważ w czasie wojny należy posiadać 2 talenty. Trzeba umieć kraść i trzeba umieć handlować. Jak się nie posiada takich umiejętności, to się wyprzedaje z domu wszystko, co jest do sprzedania, ponieważ nie ma co jeść. Racje, jakie były, były nie do przeżycia. W związku z czym jeździli moi rodzice, czasem z moim bratem, No i sprzedawała. Mama swoją biżuterię, pamiętam, miała takie kolczyki piękne, sprzedała te kolczyki, sprzedała. Ostatnią właśnie rzeczą, jaką sprzedała, była obrączka. Za tą obrączkę, pamiętam, dostała 100 kilogramów mąki, z której piekła sama chleb. Smaku tego chleba nie zapomnę do dziś, mimo że mam 81 lat.
Przeprowadziłam się do miasta jeszcze gdy chodziłam do szkoły. Od razu też pracowałam w zawodzie i byłam na własnym utrzymaniu. Poznaliśmy się na dyskotece. To było jak nagłe zderzenie, zauroczenie od pierwszego wejrzenia. Przyszedł do mnie następnego dnia. Ujął mnie tym, że miał ze sobą szczoteczkę do zębów. I tak już zostało. Wzięliśmy ślub. Teściowa ostrzegała mnie przed ślubem, że mój przyszły w szkole miał przygody z narkotykami i panienkami. Ale miłość jest ślepa. Zamieszkaliśmy sami w mieszkaniu jego bogatej, samotnej ciotki, u której pracował. Po jakimś czasie zauważyłam, że nie nosi obrączki. Powiedział, że spadała mu z palca. Ciotka zaoferowała, że odda ją do zmniejszenia na swój koszt. Uwierzyłam. Życie małżeńskie kwitło i było fajnie. Choć czasem mój mąż zachowywał się dziwnie. Odkurzał 3 razy dziennie mieszkanie, szybko wybuchał gniewem, a nawet zupełnie nie było z nim kontaktu. Gapił się w telewizor albo komputer. Tłumaczyłam go. Artysta. Po pół roku zapukał do nas komornik. Mój mąż po cichu wziął kilka kredytów i ich nie spłacał. Czy to było na narkotyki? Nie zauważyłam. Sama nigdy nie brałam, nie miałam żadnych doświadczeń. Pieniądze odłożone na wakacje poszły na długi. Przy okazji okazało się, że zniknęła cała moja biżuteria. Oprócz obrączki, którą zawsze nosiłam na palcu. Najbardziej szkoda mi pierścionka po babci.
Moje akurat są dwie na jednym palcu, ponieważ mojego męża nie ma. I podejrzewam, że łzy będą płynęły same, bo czas krótki. Ale jest taki zwyczaj, że jeżeli jedno z małżonków odchodzi, drugi zakłada jego obrączkę na palec, na trzecią nie ma miejsca. Kiedyś kobiety wrzucały obrączkę do grobu i oznaczało to, że zostaną już same. Ja wybrałam tą drugą wersję, ponieważ byłam do swojej obrączki niezwykle przywiązana. Noszę teraz dwie na prawym ręku. Sama obrączka jest czymś wspaniałym. Według mnie jest to dowód na to, że dwoje ludzi postanowiło powiedzieć sobie coś niezwykle ważnego. Że chcą być razem, że chcą się wspierać w dobrych chwilach, w chwilach złych, chcą się razem cieszyć.
I chcą razem ten świat opuszczać. Może nie dosłownie razem, ale wspierać się do samego końca. Ta spuchła. Nie. Schodzą ciężko. Są małe, są takie jak rozmiaru mojej obrączki. Jak zakładałam 16 lat temu moją obrączkę, ona miała ten rozmiar. Obrączka mojego męża, która też jest malutka, była duża i jedna obrączka wchodziła w drugą. Pan jubiler, który uczył mojego męża, który zrobił nam te obrączki, powiedział: szefie, będzie pan bardzo szczęśliwy. I żyliśmy szczęśliwie, tylko chyba trochę za krótko.
Poznaliśmy się na zlocie młodzieży wszechprotestanckiej w Parewce. Od razu mi się spodobała. Ładna, młoda i uduchowiona. Wzięliśmy ślub już po 5 latach narzeczeństwa. Żona miała 21, a ja 27 lat. Wiele młodych ludzi teraz nie bierze ślubów, bo im się nie chce i po prostu mieszkają razem. Dla nas było to Boże błogosławieństwo. A jeśli chodzi o wesele, to naprawdę nam się opłaciło. No bo tak, przyjęcie zorganizowaliśmy w zborze. Sami upiekliśmy mięsa i ciasta. Sami udekorowaliśmy salę. Sami, to znaczy przy pomocy rodziny i znajomych. Wynajęty był tylko jeden kucharz. Na weselu było dużo ludzi i dużo prezentów. Tak, wesele nam się zwróciło kilka razy. Boże błogosławieństwo zawsze się opłaca. Obrączki zrobiliśmy na zamówienie u jubilera, bo to było taniej niż w sklepie. Były z białego złota. Niezbyt drogie, no powiedziałbym ekonomiczne, ale też i nie najtańsze. Nosiłem tą obrączkę przez pewien czas po ślubie, ale zaczął mi z niej odchodzić metal, brudziło mi palec, a ja przecież chodziłem do pracy. Poszłem więc do tego jubilera, co ją zrobił. Niby zdziwił się, dlaczego to schodzi, bo złoto prawdziwe, choć białe.
Ale przecież obiecał, że poprawi za darmo. I za tydzień odebrałem poprawioną obrączkę i nosiłem ją znów przez około miesiąc. I znowu zaczęła mi smarować palec. A tu praca, spotkania, wyjazdy służbowe. Nie wypada, żebym miał brudną rękę, gdy się witam z takimi prezesami czy przedstawicielami handlowymi. Znowu poszłem do zakładu jubilera. Ta sytuacja zaczęła mnie już wkurzać. Co z niego za fachowiec? Panie, co jest z tą obrączką? Jubiler zdecydował, że tym razem zrobi mi zupełnie nową od początku. I zrobił. Ale i to nie pomogło. Historia się powtórzyła. Brudny palec i już. Trzeci raz poszedłem do tego gościa, a on, że poprawi. Panie, niech pan sobie weźmie tę obrączkę. Ja jej już nie chcę. Sprzedałem. Zwrócił mi moje pieniądze. Nie straciłem, żona nie protestowała.